O, diament w garażu, nie myśl, że ja w Renault toczę fele. Miałem pierwszy miliard w Polsce zaraz po Chopinie. W moim leksykonie Kendall to jest Roy, nie Jenner. 2,20 klika, jeszcze chwila, będę Rockefeller.
Siedzę w studio, gdzie nagrywał Young tak, tak, tak. 4, 7, 20, 20, ho. Clap, clap, ej, okej. W moich flip-flop klapkach, ej, okej. Pato jeżor jak
Poczekaj, tylko wejdę w nią, wyjdę z chaty, wejdę na beat, nie wysyłaj mi paczek, to co robisz, przeruchany syf.
Okej, o co chodzi na razie najlepiej dla mnie.
TSO to pierdolony wave, got 2020 mob, oh, to wiesz, że my to
Pytam, czy macie dobrą drzemkę na mnie, jaka nie, teraz jestem dla ciebie, więc one chcą być dla mnie. Nie mam czasu odebrać, nagrywam, jestem na planie.
Kurwa, nie wiem, czy mi... Nie wiem. Mieszane mam uczucia jak na razie.
Nie pytaj, co w moim kubku kapie w 2020 clubie.
Piszę plenum, to na weekend plan mam. Chuj problemów, bad bitch ain't one mam. Studio okno, a za nim są mewy i gram to jak Woczko 21-7.
Z miejsca robi tłoczno się, jeśli gdzieś wejdziemy. Sporo robiąc w gruncie rzeczy, choć to nie dzień ziemi. Wpadłem tylko ci powiedzieć, że to klasyk instant, to się samo nie rozjebie. Tekashi 6ix9ine.
Sztuka jak Picasso to hejzina w samo okienko golazzo, tak jak Ronaldo de Lima. Zawsze elegancko, nie Melina, chętnie odwiedzam Trójmiasto, ale w serduchu Kotlina.
Nie mam już 20 lat, ale siedzę z 2020. Jak idę z dziewczyną w bal, to kieruję się na Berlin. Żyję, zarabiamy, gram i dużo podróżujemy. Dzisiaj odwiedziłem Gdańsk, wczoraj wróciłem z Korei.
Mazowiecki książę, nie tracę żadnej chwili. Wchodzę w wyższy standard, tak jak klub wysokiej mili. Ja chcę wynik i to mnie do tego skłania. Nazywam rzeczy po imieniu, tak jak pralka Frania.
Siedzę na trzy zmiany, robimy nadgodziny. Ten skład jest pojebany, to wszystko dla rodziny. Twoja Polska nie gotowa, Bogu winna. Mamy tu nawet stary coś jak Boguś Linda.
Bywalczyni klubów to jest 2020 klas, chłopy dupki
O to o tym mówiłem, że Leosia ma strasznie jednostajne flow ostatnio, cały czas. Kurde, nie wiem, no. Lecę tutaj mu... Lecę tutaj, chciałbym wiedzieć, czemu ona patrzy na mnie, mógłbym wiedzieć, czemu ona mówi do mnie, patrzą na mnie, wszyscy mówią do mnie, czekaj, patrzę tam, wiesz, o co chodzi? Cały czas.
Bas, zarobieni aż po pas. Zeksy czekają, nasze nuty lecą wprost do kasy. Codziennie nowy hajs, icon tak jak wielki gaz.
Każdy z nas to przedsiębiorca, każdy ma po cztery bary. Naście potworów i spółka, wiele drzwi jest otwieranych. Gdzie jump around, byle jak, byle w takt. Ładujemy to na serwer 2020, a nie 4chan.
Ketchup, fajne flow.
Nie masz hamulców, mordzia to miejsce klocki. 2020, magicznie tu jak smoki. To na wozie tak jak to na wsozie moich spodni. Jebać normy, pozdrawiam wszystkich Gaja Hornby.
Ej, ej, ej. Młody W znów zaczyna, znasz mnie.
O kurwa, Shafter!
2020, lat 19, chwila. Maybach, Pullman, pull up, limuzyna, Tallpine, wiraż, grupa restauracyjna, Sia.
Pluję w tego Majka, czuję się jak Rico Nasty. Pełne studio, tylko ja i moi besties. W klubie 20 20 być dziewczyną to jest prestiż. Beat taki ostry, że chce mi się pieprzyć.
12 lat.
Fajnie.
Przeżyłem 20, ledwo dożyłem 15. Młody głupi pajac, cash outuje milion zamiast drapać się po jajach. Jak nie kumasz kangur, garnitur dla ziomala.
Siemano, tu ATZ, król basowych imprezek, grubej czopki prezes, święty base reprezentanie Club 27, mainstreamu rewers, UFO niebiański, dress code, gram jak ever.
ATZ fajnie też.
Szybka wbitka na Majka za banknot. Strzela mi narta jak biatlon. Avengersi, co ty na to? 2020, Pussycat Dolls.
Kurwa no. Cypherowy beat. Cypherowa nawika. No. Nie wiem, czy mi się podoba. <laughs> Za dużo się tam dzieje, kurwa, żebym był w stanie ogarnąć to na pierwszym przesłuchaniu, nie? Prezentacja zawodników. Jak miał powiedzieć, kto mi się najbardziej siadł, no chyba tak. O co chodzi, chyba nie... O co chodzi? Dziarma, Ketchup, ATZ chyba, ten. Tak najbardziej mi się podoba, jak nawinęli, tak mi się wydaje.
Sprawdzisz nowa nutę Reto?
Chyba tak myślę, no. No, spoko. To bardziej jest takie, wiecie, to jest bardziej taki ukłon dla słuchaczy prawdziwego rapu. Czyli nie dla mnie. Ja se wolę posłuchać Baby Barbie in life, mój świat. Farfisty, dziękuję za 5 miesięcy.
Kiedy zmieniłeś godziny streamów?
Nie zmieniłem.
Bo zawsze były.